Raz, dwa, działają.
Raz, jeden, dwa, już Orszak Trzech Króli prawie dociera do nas. Będzie to rekordowy Orszak Trzech Króli w Bielsku-Białej. Idzie taka masa ludzi od ratusza, że za chwilkę ten nasz piękny bielski rynek zostanie wypełniony po brzegi. Także ratuj się kto może i pod barierki zapraszamy. I już za chwilę powitamy barwne orszaki, niebieski, zielony i czerwony. Przywitamy orszakową brać razem z zespołem Kamień na Kamieniu, kolendą wśród nocnej ciszy, ale to będzie już chorągwie orszakowe ustawiają się pod sceną, a my spróbujmy nastroić nasze głosy i zaśpiewajmy kolendę wśród nocnej ciszy. Powitamy mędrców kolendą jednak Mędrcy Świata.
Razem z zespołem Kamień na Kamieniu zaśpiewaliśmy pierwszą kolędę tutaj na rynku, gdzie chcemy przeżyć razem z królami tę piękną scenę Pokłon Trzech Króli. Cuda, cuda ogłaszają to hasło tegorocznego, dziewiątego już Orszaku Trzech Króli w naszym pięknym mieście. Czekamy wciąż na wszystkie orszaki w komplecie. Są już nasi królowie. Król afrykański Baltazar wraz z orszakiem niebieskim, dzieci i rodziców ze szkoły podstawowej numer jeden, numer dwadzieścia siedem, Szkół Zgromadzenia Córek Bożej Miłości i Szkoły Podstawowej Akademia Żaków. Powitajmy orszak niebieski króla Baltazara! Witamy afrykański, afrykański już powitaliśmy, azjatycki orszak króla Melchiora. To zielony orszak, dzieci i rodzice ze szkoły podstawowej numer dwa i z katolickiego przedszkola Serduszko. I te dzieci w zielonych pelerynkach prosimy, aby się odnalazły i znalazły się tutaj przed sceną za barierkami, zaraz obok niebieskich pelerynek. Także azjatyckiego króla Melchiora witamy! Orszak zielony właśnie dopiero teraz wchodzi na rynek. Kochani, cuda, cuda ogłaszają. To jest hasło tego roku i hasło to jest wieloznaczne. Jednym ze znaczeń jest to, że jest to rekordowy nasz orszak. Przeżywamy teraz rok poświęcony Eucharystii i wiemy, że ten cud Bożego Narodzenia powtarza się za każdym razem na patenie, gdzie chleb przynoszony jest i staje się mocą Ducha Świętego na słowa kapłana Bożym chlebem, Eucharystią, Najświętszym Sakramentem. To jest wielka tajemnica naszej wiary i tego świadkami są także członkowie Orszaku trzeciego, który właśnie wchodzi na rynek. Jest to orszak europejski, który jest mocno spóźniony, ale to ze względu na to, że mocno do przodu wyruszył europejski król Kacper, którego powitajmy brawami.
Europejski Czerwony Orszak to dzieci i rodzice z przedszkola Ziarenko i szkoły podstawowej Skała. A w czasie, kiedy i azjatycki, i europejski orszak wchodzą tutaj za barierki przed samą scenę, my razem z zespołem Kamień na Kamieniu zaśpiewajmy pieśń, która wyraża to, co właśnie tutaj robimy, a więc kolendę Pójdźmy wszyscy do stajenki. Śpiewajmy wszyscy razem.
Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki, powitajmy maleńkiego i Maryję Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję Matkę Jego. Witaj Jezu ukochany, od Zakryja uczekany, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony. Witaj dzieciąteczko złote, wyznajemy Boga w Tobie, co się narodził tej nocy, by świat wyrwał z świata mocy, co się narodził tej nocy, by świat wyrwał z świata mocy. Witaj Jezu nasz zjawiony, witaj Patroś narodzony, radość zawsze wieku wiekiem, a teraz taki człowiekiem. Radość zawsze wieku wiekiem, a teraz taki człowiekiem.
Zanim zaśpiewamy kolejną kolendę, przypomnijmy sobie hasła naszy, naszego orszaku, hasła także poszczególnych kolorów. I tak niebieski orszak i hasło towarzyszące nam od samego początku, od placu ratuszowego to Bóg się rodzi.
Taka moc, że aż słabość wjeżdża. Jeszcze raz. Bóg się rodzi. Wszyscy razem, nie tylko niebiescy. Bóg się rodzi. Zielony okrzyk, a więc Chrystus się rodzi. No to już było takie na cztery. W skali od jeden do dziesięciu. To jeszcze raz wszyscy razem. Chrystus się rodzi. I uwaga, czerwony okrzyk i tu będzie najgłośniej. Witaj, dzieciąteczko w żłobie. No to już było na szóstkę. Ale dalej w skali od jeden do dziesięciu, więc teraz już mocno walczymy o dziesiątkę. Witaj, dzieciąteczko w żłobie. I z taką samą mocą zakolędujmy, wszyscy razem zaśpiewajmy.